Wszystko co dobre szybko się kończy. A rozstania przyszedł czas. Rozstajemy się, moi drodzy. Nastąpiła ta, ta chwila, ale tylko na chwilę, tylko na chwilę. E, właśnie odprowadzam e, Domę na lotnisko. Jesteśmy e, w taksi właśnie e, Vivien, Vientiane.
Vientiane.
Nie mogę zapamiętać w ogóle tego, nazwy tego miasta. Tak. I Domcia wraca do domku. Zatęskniło jej się za rodzinką, zatęskniło jej się za znajomymi, za rutyną, za jakby takim życiem codziennym. No, także dzisiaj następuje po praktycznie pięciu miesiącach. Nie, nie liczyłem nawet dokładnie.
No, pięć miesięcy bez tygodnia.
Około, no, około pięciu miesięcy następuje ta, ta chwila, gdzie nasze drogi się, gdzie nasze drogi się rozchodzą.
Ta rozłąka.
E, no ja jeszcze troszkę tutaj zostanę. Jeszcze mam w planach kilka innych destynacji. No, e, ale to się okaże później. Jak coś to obser-, obser-, obserwuj ta, obserwuj ta.
Oglądajcie dalej.
Myślę, że też fajnie po po prostu takim, e, przebywaniu ze sobą w pięciu miesiącach praktycznie, e, fajnie sobie zrobić też taką przerwę, gdzie widzieliśmy się praktycznie dwadzieścia cztery na dobę. E, myślę, że fajnie to zrobi jakby, e, dla relacji w ogóle. Domcia sobie wraca do domku, a ja będę eksplorował dalej. Peace out.